Cześć kochani, witajcie w tą piękną niedzielę. Przychodzę do Was z przesłaniem anielskim. Wybierzcie proszę dla siebie jedną z trzech kart. Jeżeli potrzebujecie, zastopujcie nagranie i wróćcie do niego później. Karta numer jeden. Jeżeli wybraliście kartę numer jeden, kłania się przed Wami przeszłość. Przeszłość powinniście zostawić za sobą. Być może przeszłość w niedalekim czasie zapuka do Waszych drzwi. Czy chcecie żyć w przeszłości, czy w przyszłości? Sami odpowiedzcie sobie na to pytanie. Karta numer dwa. Prawda. Prawda zaboli, ale prawda wyzwoli. Czasami powiedzenie nie staje się błogosławieństwem. Co Wam to podpowiada? Karta numer trzy. W tle. Coś dzieje się w tle. Coś, o czym jeszcze możecie nie wiedzieć. I to wkrótce będzie przed Wami ujawnione, więc być może dzieją się jakieś sytuacje lub pojawią się osoby, które już o Was myślą, które już zastanawiają się, w jaki sposób zainicjować kontakt z Wami. Jeżeli przyjmujecie przesłanie, wpiszcie w komentarzu słowo anioł. Życzę Wam absolutnie cudownej niedzieli i cudownej energii.